Witam Was serdecznie, tutaj Mariusz, czyli Maniek na rowerze. Witam Wam w trzecim odcinku serii o gadżetach do rowerów składanych. Dzisiaj będę opowiadał o sakwie. Sakwa firmy Dahon. Już ją tutaj otwieram Wam. Oba. Trochę kamerę wezmę niżej, tak żebyście mogli ze mną to robić. A więc tak. Otwieramy torbę. Odrywam ten plastik i opowiadam Wam o torbie. Jest to mała torba. Wymiary 27. Mamy. A, pokażę Wam tutaj 20. Chyba tutaj 27, 24 i 7 cm gruba. Pojemność to 9 litrów. Ona nazywa się Rear Care Bag. Tak to się tu nazywa. Dobra. Pierwsze wrażenia. Mamy tutaj tego samego typu zaczepy, co przy torbie na bagażnik. Można ją tutaj regulować. Tam też można sobie długość regulować. Usztywnienie jest. Także torba nie będzie nam się skręcać i montować, wchodzić w szprychy. Otwieramy. Zamek pojedynczy. No. Zamek pojedynczy. No i bubel roku, zobaczcie. Nie wiem, czy to widzicie. Przyczepili napem. Mam nadzieję, że to widać. Przyczepili napem wytłumienie. Także jest teraz tutaj trochę uszkodzony materiał. Nie jestem zachwycony z tego powodu.
No aczkolwiek przechodzimy do dalej, może to taki błąd. Gdybym był w Polsce, to bym to od razu reklamował, no bo to takie rzeczy nie mogą mieć miejsca. Mamy tutaj kieszonkę, prawdopodobnie na gumienie. Mamy tutaj troszkę zabezpieczony zamek przed zamoczeniem. Zamek jest jednostronny, także szału nie ma. Nie jest wodoszczelny, ani bryzgoszczelny, także tutaj woda przez zamek będzie się dostawać. Aczkolwiek może te zapięte, jak to pofałdowanie spowoduje, że woda się nie będzie za mocno dostawać. Tu mamy tę samą historię. No nie ma zaczepionego oczywiście. Jedna mała kieszonka na jakieś drobiazgi, monetki czy cokolwiek. Sakwa posiada uchwyt, że możemy ją ściągnąć i zabrać z sobą. Nie posiada żadnego zabezpieczenia, żeby się torba zsuwała z bagażnika. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać na bagażniku. Tu jest dosyć szeroko, tak mam nadzieję, że do tych rowerów starszego modelu, starszego typu będzie to pasować. A więc na pierwszy ogień idzie Dahon. To jest Boardwalk starszego typu. Trudno się zorientować, gdzie jest przód, gdzie jest tył, no ale sugeruję się tutaj znaczkami. Zakładam sakwę. Rozstaw sakwy jest odpowiedni. Także tutaj jestem zachwycony. Teraz muszę wcelować w widełeczki. I torba jest. Pasuje na rowery starszego typu. Jestem zadowolony, że w ten sposób mam torbę do Dahona. Nigdzie tu nie koliduje, nigdzie tu nie dotyka. Nie chcę się załamywać, żeby wejść w szprychy. Także jest super. Do roweru starszego typu Dahon dobra torba. Dahon Mariner. I znowu testujemy sakwę. Zakładamy ją. Średnica jest dobra. Szukamy tutaj bagażnika, tych widełek od bagażnika. Trochę robię to niedobrze, bo zakładam na gumy, także gumy trochę odpychają tą torbę.
Ale trochę obciążenia działa. Torba przy Dahonie Mariner też pasuje, także produkt trafiony. Słuchajcie, teraz idziemy do tego malca, do Buzi Bike'a, koła 16-calowe. Sprawdzamy. Średnica już nie pasuje, znaczy średnica rozstaw toreb już nie pasuje. Także tutaj nie ma sensu próbować zaczepiać tych oto uchwytów, ponieważ rozstaw bagażnika jest zbyt duży, żeby zastosować tą torbę. Także Dahony do Dahonów pasuje, do tego Malsa, który ma szeroki bagażnik, nie pasuje. Zaraz Wam zmierzę, o jakim rozstawie mówimy, tak żebyście mogli dopasować torbę do swojego roweru. A więc tutaj miarą mierzę odległość, jaka jest Wam potrzebna, żeby ten bagażnik swobodnie wchodził. Mi tu wychodzi 13 cm. Bagażnik w Buzi Bike'u ma 16 cm. W najmniejszym miejscu, mniej więcej tu, ma 14 cm. Także na ten rower nie będzie pasować. Sakwa od Dahona nie pasuje na bagażniki, które mają większe, są szersze niż 13 cm. Pamiętajcie o tym. Słuchajcie, ja się będę z Wami żegnał. Już wiecie wszystko o tej torbie. Wykonanie takie sobie, wodoodporność taka sobie. Pasuje na bagażniki tylko, które nie są większe niż 13 cm, nie są szersze niż 13 cm, ponieważ tutaj w tym miejscu mamy tylko i wyłącznie 13 cm. Ja się z Wami już żegnam i zapraszam Was do kolejnych recenzji. Będą jeszcze dwie. Trzymajcie się. Mieliśmy tutaj sakwy na rowerze, które były dedykowane do rowerów składanych, a teraz założyłem tutaj sakwy do rowerów trekkingowych. To są sakwy Ortibla, te, które powinny być z przodu roweru. One mają 12,5 litra obydwie, czyli słuchajcie, no i zauważyłem taki problem. Jeżeli byście chcieli używać toreb, które nie są dedykowane do małych rowerków, musicie sobie zdać sprawę, że kółka tutaj są mniejsze, już Wam pokazuję.
Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Kółka są mniejsze i ta odległość między tutaj a tym jest mniejsza, a w torbie jest większa, więc jeżeli tu byśmy mieli stosować tego typu torbę, musicie zawsze zwrócić uwagę, czy nie będzie dotykało jakiegoś aparatu przerzutkowego i nie będzie to, jak to powiedzieć, psuło roweru. Więc tutaj jestem prawie, chociaż przesunąłem tutaj ile się dało torbę, więc niestety jest to nie za bardzo, nie bardzo tutaj pasuje, więc jadę tylko wypróżnić te torby, zawartość, a tutaj muszę jechać do śmietnika i po prostu wyrzucić śmieci i likwiduję tą torbę, ponieważ przy tej torbie można spowodować to, że tu się na jakiejś dziurze walnie w tą przerzutkę i ją uszkodzi. Jeżeli rower by był z przerzutką taką, jak to powiedzieć, normalną przerzutką zewnętrzną, to tego problemu tak nie ma, jak w momencie, kiedy mamy ten aparat wysunięty na zewnątrz. Jeżeli jest bardziej schowany, także ten problem jest mniejszy, a jeżeli ten aparat jest na zewnątrz, to ten problem jest zauważalny i dosyć niebezpieczny, jeżeli chodzi o uszkodzenie przerzutki.